Panie Przewodniczący, Panie, Panowie Radni, może rozpocznę od Pani Radnej Stachowiak. Co do ulicy Dworcowej, wszystko jest przygotowane i jutro rano, o ile pogoda pozwoli, na pewno będziemy robić. Ten kawałek jezdni wyrwy, który był zrobiony na tym przejeździe paską, już jest zrobiony, on jest zrobiony, także tam jest zrobiony.
Zrobione, widziałam.
Natomiast od jutra zaczynamy ulicę Dworcową. Natomiast co do ulicy Klasztornej, to tu przez chwilkę żeśmy rozmawiali. Jak będę w posiadaniu większej wiedzy, to na pewno tę dokładnie odpowiedzi udzielę.
Jest ciekawe.
Nie chcę teraz wprowadzać, tak jest, nie chcę teraz wprowadzać, dobrze, jeżeli będziemy w posiadaniu większej wiedzy, to na pewno ta odpowiedź zostanie udzielona.
Mieszkańcy też pytają. Zrobione.
Co do pana radnego Kulaka, co do pierwszej części, to nie będę się, co do pierwszej części to nie będę się wypowiadał, bo jest jeszcze czas, możemy podjąć dyskusję co do imienia ronda. Natomiast co do budynku Poczty Polskiej, o tym wolnym miejscu, to zwrócimy się pismem do Poczty Polskiej z prośbą o wyrażenie swojej opinii i wyrażenie na to zgody. Co do pana sołtysa Pauliny, wniosek został przyjęty, rozważymy. Zapraszam na dalsze rozmowy. Co do pana sołtysa Siernik, przejęcie budynku również będziemy na ten temat rozmawiać, bo to już są sprawy, które dotyczą bezpośrednio sołectwa i Urzędu Miejskiego. Co do pana sołtysa Turzyna, to mieliśmy, pan sołtys wyprzedził, bo mieliśmy w przygotowaniu odpowiedź i odpowiedź pisma z Urzędu Marszałkowskiego. I pozwólcie Państwo, że przeczytam w całości, bo do wiadomości Państwa radnych też to pismo zostało wysłane. I odpowiadam, na nasze pismo została przysłana odpowiedź. Odpowiadając na pismo znak droga z dnia 28 listopada 2016 roku przekazane za pośrednictwem Zarządu Dróg Wojewódzkich w Bydgoszczy w dniu 16 grudnia w sprawie złożonego wniosku dotyczącego odcinka drogi wojewódzkiej nr 247 między miejscowościami Turzyn a Mycielewo uprzejmie informuję jak poniżej. Miejsce proponowanego przejścia dla pieszych między istniejącymi zatokami w miejscowości Turzyn jest niedoświetlone. Istniejąca lampa usytuowana jest w zbyt dużej odległości, a jego wyznaczenie wymaga budowy dojść Wykraczających poza pas drogi wojewódzkiej. Oznakowanie przejścia dla pieszych i wprowadzenie ograniczania dopuszczalnej prędkości znakiem B33 w Mycielewie uzasadnione jest usytuowaniem w sąsiedztwie szkoły. I taki znak tam jest. Nie oznacza to, że każdy przystanek musi być wyposażony w przejście dla pieszych i ograniczenie dopuszczalnej prędkości. Szczególnie dotyczy to przystanków, na których zatrzymuje się mała liczba autobusów oraz korzysta z niego relatywnie niewielka ilość pasażerów. Taka sytuacja występuje w Turzynie. Wobec powyższego uważam za niezasadne wyznaczenie przejścia dla pieszych w Turzynie. Z uwagi na prostoliniowy przebieg drogi wojewódzkiej i rzadką, rozproszoną budowę, podobnie nieuzasadnione jest wprowadzenie ograniczenia dopuszczalnej prędkości do prędkości 50 km na godzinę na odcinku między Turzynem a Mycielewem. W mojej ocenie zdecydowanie lepszym rozwiązaniem jest wnioskowana budowa chodnika na odcinku od zespołu szkół w Mycielewie do posesji numer 10 w Turzynie. Chodnik ten można zrealizować poza rowem lub bliżej jezdni z zajęciem części rowu. W obu wypadkach wymaga to jednak poszerzenia pasa drogowego i większego lub mniejszego zajęcia przylegających działek. Droga wojewódzka nr 247 w minionej dekadzie została przebudowana. Z uwagi na dobry jej stan i ograniczoną wielkość środków finansowych w najbliższych latach nie jest planowana do rozbudowy. Zwiększony zakres działań inwestycyjnych, w tym budowa przedmiotowego chodnika, nie jest wykluczona, lecz wiąże się z koniecznością współfinansowania inwestycji przez lokalne samorządy. Ze względu na niewystarczające środki na remonty i przebudowy całej sieci dróg do odpowiedniego standardu, prosimy lokalne samorządy o wskazanie problemów, jak również o współdziałanie w ich rozwiązywaniu i realizacji, chociażby przez przygotowanie dokumentacji i pozyskanie gruntów. Województwo corocznie organizuje programy dla samorządów lokalnych do realizacji właśnie takich inwestycji. W tej inwestycji jedną z możliwości do podjęcia dodatkowych działań inwestycyjnych na drogach wojewódzkich jest funkcjonujący program, tak zwany DIS, Drogowa Inicjatywa Samorządowa, i tu powiem, że to jest 40 do 60, czyli 40% Urząd Marszałkowski, a 60% Urząd Gminy. I tu też jest przy telefonie. Tak. Tak, bo my z panią Anitą ten temat wałkujemy przynajmniej od 3 miesięcy i zastanawiamy się, jak to zrobić. To sami Państwo wiecie, 40 do 60, czyli 2/3.
Wnioski w tym względzie przyjmowane są w Zarządzie Dróg Wojewódzkich w okresie do 15 września z terminem realizacji zadania w roku następnym. Natomiast w bieżącym roku wnioski należy składać wyjątkowo do 28 lutego. Jednocześnie pragnę podziękować za przekazane spostrzeżenia, które zwracają uwagę na potrzeby poprawy warunków bezpieczeństwa ruchu nie tylko kierowców poruszających się tranzytem przez miejscowości na terenie gminy Kcynia, ale również na potrzeby pieszych i pasażerów komunikacji publicznej. I my tą odpowiedź, panie sołtysie, pan otrzyma, bo ona była w przygotowaniu, także taka jest odpowiedź Urzędu Marszałkowskiego, z którą pragnąłem Państwa zapoznać.
Ja myślę, panie burmistrzu, że teraz zamiast wniosku to powinniśmy tego autora zaprosić na spacerek sobie tutaj do miejscowości Turzyn i niech pokaże, jak bezpiecznie dojść chociażby do szkoły, czy też na istniejące przystanki. I zamiast wniosku to prosiłbym, żeby urząd wysłał zaproszenie i ja chętnie z tym panem przespaceruję się i pokażemy mu w rzeczywistości, jak to wygląda. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Chciałem, żebyście Państwo byli zapoznani z tym, z odpowiedzią na to pismo sołtysa, co do sołtysa w Boguce.
Ja taki łańcuszek złożę.
Dziękuję panie sołtysie. Zapewne będę o godzinie.
Zawsze, panie burmistrzu, osoby, które wspierają sport w naszej gminie, będą sportowcom bliskie. W sensie takim, że...
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Na pewno będę o godzinie 10 i może sobie jednego seta zagramy.
O, zapraszam. Panie przewodniczący, czy mógłbym jeszcze zająć ten głos?
No już się skończyły głosy.
To znaczy, chwileczkę, bo tutaj w momencie, jak pan Huran zgłaszał interpelację, wyszedłem i nie było mnie przy tej interpelacji, a pan Huran zgłaszał interpelację co do nazwy ronda w Kcyni. Ja mam taką propozycję, żeby rondo, bo dzisiaj obchodzimy tutaj w Kcyni rocznicę, to znaczy rocznicę 98. uroczystość Powstania Wielkopolskiego. Powstańcy wielkopolscy bronili naszych ziem, na tych ziemiach się przemieszczali i ja myślę, że zasadnym by było przyjąć nazwę imienia powstańców wielkopolskich naszego ronda. Historycy na pewno tutaj by się bardzo przychylili, bo tutaj ruchy i działania powstańców przychyliły się do wolności tutaj w naszych stronach. To był jedyny zryw wyzwoleńczy, który zakończył się zwycięstwem. Tyle z mojej strony.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.